Hejo, więc jak mówiłam, spróbujemy te pieczątki z tego. I tutaj mamy trzy elementy. Mamy takie szkiełko, mamy to, co chcemy, żeby było pieczątką. Widzicie, tutaj mamy i dni tygodnia. Nie, dni tygodnia nie mamy. Miesiące, jakiś taki to-do list. I mamy tusz. Mamy instrukcję, ok, zobaczymy, jak mi to pójdzie. I wzięłam taki notes A4. On jest taki w kolorze kri i gładki i spróbujemy tutaj to zrobić. Więc tak, pierwszy step, jaki tu jest napisany, to, że mamy ściągnąć folijkę, której tak naprawdę tutaj w ogóle nie widzę, więc ja nie wiem, co oni chcą mi tu ściągnąć. Okej, nie ma tu nic, więc nic nie ściągam. I teraz tak, z tego muszę przykleić tu, co chcę, żeby było. To się tak odkleja. Oj, okej, odkleiło się. No nie wiem. No dobra, wezmę to. To jest takie gumowate. Taka guma to jest. No ja nie wiem. I co, mam takie coś, o, takie coś. I teraz to muszę przykleić do tej szyby. Przyklejam tu. Okej, tak się trochę zassało. Jest przyklejone, okej. I teraz to odciskam w tym tuszu. To jest tusz. Spróbowałam palcem i on jest czarny, więc oczywiście brudzi. Ok, i to ja teraz uwaga, odciskam. Misiunia, czyli mój piesek tutaj mi towarzyszy. Ok, odciskam. Dobra, odciskam. O Jezu. Ok, zafarbowało się na czarno. No nie, coś chyba źle zrobiłam z tym. I teraz uwaga, robię tu odcisk. Wow! I zobaczcie, zrobiło się. I zrobiło się takie, prawie jakby to było namalowane markerem. No to nieźle. Spróbuję jeszcze raz odcisnąć, zobaczymy, na ile starczy tuszu. No tak, ale już widzę jeden problem z tym, jak ja to mam potem odwziąć. O, widzicie, tutaj już jest bieda troszkę. Takie, okej. No tak, ale jak ja to oderwę, jak to jest brudne całe. Okej. Do tego posłuży mi ta penseta taka biała. I to sobie, o, ale to ładnie odchodzi. Cyk i odeszło. Okej, ale gdzie to teraz trzymać od tego tuszu? Nie wiem, czy to się da umyć. Dobra, spróbujmy jeszcze raz coś innego. Spróbujmy może ten taki miesięczny. Miesięczny taki kalendarz.
Ok. Cyk. Znowu robimy na tuszu. Ale widzicie, to jest ciut za małe trochę. Kurczę. Tutaj dla porównania. To i to. To mi się nie zmieści. Bez sensu, to ktoś wymyślił. Dobra, tego nie robię. Dobra. Tu mam jeszcze takie małe coś. To trochę przypomina mi klocki Lego. O. Takie widzicie? Maluteńkie. Spróbujmy to. Naciskam. Cyk. A nie, Boże, źle zrobiłam. Przecież to miałam, kurczę. No już oczywiście źle. Bo to miałam dać tu. To miałam dać do tego. O, i teraz dopiero odcisnąć. Cyk. Ok, odcisnęło się. Cyk. I teraz robię tu obok. Pokażę Wam, co wyszło. No powiem tak. Jak coś, o, takie coś wyszło, no. Takie coś wyszło, pół biurka jest brudne. No ale okej. Przetestowane. Więc tak to wygląda. To kosztowało 16 zł. I ogólnie, no, jak już mówiłam, w przypadku takich pieczątek, to pieczątki, jest taka firma japońska Midori. I tam jedna taka pieczątka wielkości od takiego kalendarza kosztuje około 60-70 zł. Więc taki set uważam, że jest w dosyć przystępnej cenie i on też daje nam pewne możliwości do robienia sobie własnego kalendarza. Ale trzeba uważać i na tusz, i na to wszystko, jakoś umiejętnie to potem trzymać, żeby nie wyschnął tusz. No i pytanie, jak sobie poradzić z tym? Chyba trzeba będzie umyć, okej. No więc tyle. Pozdrawiam wszystkich w niedzielę.